Przedstawi pani Gołda Tencer.
גוט מאָרגן. איך וויל אײַך אַלע האַרציק באַגריסן. איך וועל רעדן אַ ביסל אין ייִדיש, אין דער שפּראַך, אין וועלכער עס האָט געלעבט און האָט אומגעקומען מײַן ייִדיש פֿאָלק. איר זענט הײַנט אין ייִדישן טעאַטער אין וואַרשע. Chciałam zaznaczyć, że w tym teatrze od czasu do czasu i często mówimy w jidysz. Po prostu przywitałam was w języku jidysz i powiedziałam, że tym językiem mówił mój zamordowany naród. Proszę Państwa, w przyszłym roku mamy 65 lat Teatru Żydowskiego. Chcę dalej kontynuować tradycję Idy Kamińskiej, Szymona Szurmieja i otworzyć trochę teatr na XXI wiek. W języku jidysz, w którym gra Teatr Żydowski, to jest bardzo ważne, bo Baszewis Singer mówił, że język jidysz nie jest językiem martwym, tylko zmarłych. I my musimy o tym pamiętać. I największa literatura i klasyka powstała w tym języku. Jesteśmy warszawskim teatrem, jak mówił Janusz Korczak, ja często to cytuję, Warszawa jest moja i ja jestem jej. I taki jest teatr żydowski. Wielki pisarz żydowski Sholem Asz mówił w rozmowie, może to legenda z Wyspiańskim, że Wisła szepcze po żydowsku. I coś w tym jest, słuchajcie. Teatr żydowski nie może być tylko i nie chce być antykwariatem ani muzeum. Teatr Żydowski przygotował ogromny projekt na 65-lecie swego istnienia i spróbuję tak pokrótce opowiedzieć. Jako że część reżyserów mamy dzisiaj, to myślę, że każdy sam, prawda, opowie. Chciałabym zacząć, jeśli jest możliwe, od najbliższej naszej premiery Pawła Paszty, Królestwo Wszechwanny, gdyż Paweł zaraz wraca i aktorzy na próbę. Zresztą od razu macie Państwo zaproszenia od nas chyba w teczce, którą dostaniecie. Paweł, można?
Tak, ja już z niektórym z Państwa rozmawiałem.